Witam Państwa pięknie, z tej strony Niklaus i w tym miesiącu to ja mam przyjemność pełnić dla Państwa rolę handlarza owoców. Ale zanim zobaczymy, czym tam nasze jarokowe asy się popisały, zobaczmy, kto został top owocem zeszłego miesiąca.
O, tam jakaś bitka jest. O, trójka bitka jest. Czwórka bitka jest.
The eye seeks blood. They are attacking me. I sell no lies, only the painful truth.
Holy moly, holy! Nie no, ale sobie jaja robisz. Gdzie ona jest?
I sell no lies, only the pain.
Trafienie krytyczne. Gość, kurwa, taranuję cię. <laughs> Ja już jestem niezniszczalny. O dobra, silnik, silnik. Dobra, podwozie, podwozie, lądujemy, lądujemy. Klapy, lądowanie, tak jest. Lądujemy. Mayday, mayday, mayday. Nie mamy skrzydła, ale to już od dawna. Lądujemy, lądujemy. No i S, łatwiutko. Hamowanko.
Patrzę ci zaraz przez.
Flash.
Ja mam.
Jestem ci Kogo?
Gala. Gala, patrzę galę, patrzę galę. Izak, nie wychylaj na
Patrzę galę, galę, super, brawo, brawo.
Chyba trzeba wziąć?
Fajnie. Ja mam.
I poszedł.
Nie, no ja czułem.
Ej, ej, jackpot! Ja pierdolę. Ja jebie. Nie wierzę w tego chłopa, nie wierzę. Dwa jackpoty. Łosiu.
Kur... Dobra. Ale tam Dotka go pali. O kur...
No i co tam? O kurde. Ja pierdolę, jestem nietykalny.
No nie powiem, przydałaby się trochę. Nie! Wal się, frajerze!
Co to za atak? Połowa. Módlmy się. Teraz! Robię ją! No dawaj, jeszcze jeden atak! Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Tak! Jest! <laughs> W końcu! Nareszcie! Powiedz, że nie masz trzeciej fazy, błagam, powiedz, że nie masz trzeciej fazy, nie masz trzeciej fazy, nie masz trzeciej fazy!
No i byłoby tego. Zastanówcie się, która proakcja zrobiła na Was największe wrażenie, a link do głosowania znajdziecie w opisie filmu. Trzymajcie się.